To jest krótka opowieść o tym, jak zabrałam swojego męża i swoje dzieci ze sobą do pracy. A dlaczego to zrobiłam? Zrobiłam to, bo mogę. Otóż tydzień temu zorganizowaliśmy Mikołajkowy event w Hiszpanii, na który stwierdziłam, że zabiorę swoją rodzinę. Trwał on 4 dni, więc chciałam to wykorzystać, połączyć przyjemne z pożytecznym i spędzić trochę czasu ze swoją rodziną. I wiecie co? I było naprawdę bardzo super. Moje dzieci mogły zobaczyć mamę swoją w akcji, czyli jaką wielką radość daje mi moja praca i jak się w niej spełniam. Mój mąż mógł zapoznać moich przyjaciół z mojego teamu, z którymi spędziliśmy te 4 dni bardzo, bardzo fajnie. Jedliśmy pyszne jedzenie, zwiedzaliśmy troszeczkę okolice, nawet byliśmy na imprezie. Mogłam spędzić trochę też czasu sam na sam z moim mężem, no i więcej z dzieciakami. Naprawdę było cudownie. Czy ty też możesz do swojej pracy zabrać swoją